Hej, hej, drugi odcinek ze spaceru po ogrodzie. Zaczynamy od oczka wodnego i okolicy przy oczku. Jak można zauważyć, Leukokazja Gigantea Thailand Giant, no bardzo późno, ale osiągnęła już takie zadowalające rozmiary. Zaraz zawołam mojego potomka, żeby tutaj stanął do porównania. No i już jest Kubuś, o! <laughs> Właśnie, schował się za liściem. A weź misiek tutaj chodź. A stań na tym pieńku, tutaj, na tym dużym, tu, tutaj stań. No, wstaniesz? No, no. Stoisz? <laughs> Trochę listka zagiąłeś, ale nie ruszaj się. O, tak dla porównania. Z syneczkiem. Liściorek. No dobra, już zejdź, bo się przewrócisz. Hop.
Na skałkę.
No. Już. No i jeszcze, jak jesteś, to kolokazja esculenta, Basio i Maureli już przekroczył granicę 4 metrów. Oczko, woda, kryształ, tutaj filterek pomocniczy z owatą, która wyłapuje tylko grubszy syf, papirus zwykły, cibora zmienna, papirus variegata, no jest dosyć malutki. Ciekawe, czy osiągnie takie rozmiary jak ten. Miskant. Olbrzymi. Też około 4 metrów. Ta kępa, bo on mi jakoś dziwnie rośnie. Tam jest dużo niższy niż tu, tak po skosie idzie. Może tutaj dostaje więcej wody, bo tutaj jest kabel puszczony, wąż nawadniający. I może tutaj więcej dostaje tej wody. Aha, no i dobra, to jeszcze tutaj ten rabarbar dłoniasty i sadzonka, moja sadzonka z nasiona, paulownia puszysta, zwykła puszysta, nie oksytre. Tu w rogu sobie będzie rosła, a niech sobie rośnie. Strelicja Regina Królewska. No tak się trzyma. Jeszcze zostanie na dworze trochę. Gdzieś do 4 stopni, jak będą zapowiadać. Tak jak powiedziałem wcześniej o kolokazji. Także mówię, jak będzie 4 stopnie gdzieś w nocy, ale jak będzie się tak utrzymywać przez kilka dni, no to wtedy będziemy to zaczynali wykopywać. Kolokazję eskulenty, Black Coral, bardzo ładnie rośnie.
Jestem z niej bardzo zadowolony. Kępa Basio. Te basioki tutaj zostają. Wszystkie. Będzie piękna kępa. Spróbujemy to okryć jak najwyżej się da. NCT Ventricosum. Ten jest bardzo ładny. No Maureli, to Maureli, konewka 15 litrów. Ogromniasty. Boję się właśnie o niego z tego względu, że jest bardzo wielki, ma bardzo dużo wody w sobie. Nie boję się tego, że będzie ciężko go wykopać, ale boję się o samo zimowanie, jak to on przeżyje tą zimę. Skrzacior. Kolejna eskulenta. No, ta kępa jakaś taka dosyć słaba w porównaniu z tą. Tu już liść Basio wchodził. To jest odrost od tego starszego. No, te odrosty już doganiają mamuśkę. Ale eskulenta jest naprawdę ładna. W przyszłym roku zobaczymy, jak to wszystko tutaj inaczej. Pewnie co roku będę zmieniał aranżację, że tak powiem. No ale Basio już tutaj zostanie. No i Maureli. Może w przyszłym roku ten wielki też tutaj trafi. Jeśli przeżyje zdrowo. Strelicja Nikolaj. Też ma z małej sadzoneczki. Pomału, pomału, ale zaczyna rosnąć. Rybki. Tam w pniaku też Yunan i Balbisiana. Balbisiana większa. Oba puściły odrosty. Po jednym, bo po jednym, ale są. Dwarf Cavendish. Jakby ten liść wyprostować, no to może 2 metry będzie. <laughs> Się śmiałem ostatnio, że mi Musa AE zakwitł. A tu proszę, jaki ładny mieczyk z mróweczką.
No, jak pokazywałem, AEAE ma pod ziemią już mały odrost. Ale na filmie chyba tego nie pokazywałem. Tylko na grupie. Gdzieś w tym miejscu był. O, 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 o. O. Jest. Jest maluszek. Dobra. Zakrywamy leciutko. I niech rośnie. No jak widać, jeszcze rośnie. Temperatura spada do 10 stopni w nocy, ale już go zaczyna brać. Już widać grzybora. No łap tą ostrość. Już plamki grzyba są. Dostał oprysk miedzianem. Jeszcze będzie siedział. No i widać w czysto białych miejscach, gdzie nie było w ogóle chlorofilu, został przypalony. Tutaj mamy liść taki też ciapkowaty, fajny. Ale to nie jest czysta biel. To jest biel taka pomieszana trochę, taka seledynowa zieleń. I nie jest przypalony, a czysta biel została przypalona. No i ostatnio był odcinek o White Lava. Tu w przyszłym roku postaram się posadzić alokazję w donicy. Także trochę pozbędę się tych funki, żeby tu zrobić miejsce, bo tutaj już całkiem się za gęsto się zrobiło. No Gunnera, o Gunnerze też było ostatnio. Dynia sobie rośnie. Alokazja Odora. Thaumatophyllum bipinnatifidum. Aha, no i miałem pokazać wam kannę Stuttgart, jak tutaj wygląda. Całkowicie popalona, brzydka, paskudna. Teraz mi się kompletnie nie podoba. Ale zobaczcie, tutaj liść, który rośnie w cieniu budlei, jest naprawdę ładny. Czyli tylko, tylko do półcienia, do cienia się nadaje ta kanna. Tutaj kwitła, kwiat, no, już dawno przekwitła, ale kwiat nieciekawy. Blady pomarańcz taki. Kwiaty nie są okazałe, ale liście naprawdę są ładne, jak rosną właśnie w cieniu. Chociaż w oczku wodnym cienia nie miała, ale rosła w wodzie i może to też miało wpływ na to, że były bardzo ładne liście. No te zostały popalone. Leukokazja gigantea zwykła, tu druga, kępy.
Trawa pampasowa kolejna związana. Związana, żeby nie właziła mi na maurelaska. To jest Maurelis Oaza Palmy. Był taki. Taki był, dosłownie był taki wiosną. Ten też, najmniejszy. Tamarillo było wczoraj. Hortensja niebieska jeszcze nie kwitła. Perska tarcza. Alokazja Kalidora. Bardzo ładnie, chociaż w donicy będzie w przyszłym roku. Xanthosoma sagittifolium. Kolejna Kalidora. Magnezu widać brakuje. Magnezu lub żelaza. Widać to po takich jaśniejszych plamkach. Takie mozaikowate, nie? Często można to pomylić z wirusem, ale to nie jest wirus, to jest po prostu deficyt magnezu i żelaza. Takie coś. Wystarczy uzupełnić dietę o te składniki. Pełczychy, Dracunculus, Colocasia teacup, znowu pałczychy, dziwidło bulbifer i Alokazja cucullata. No, ta to rzeczywiście zaczęła świrować w cieniu. Lubi bardzo cień, lubi dużo wody. Tutaj z daszku trochę zawsze jej spadnie. Tu jest dosyć wilgotno. Tak samo lubię takie warunki. Dziwidło Rivieri, Amorphophallus koniak, inaczej kondziak, koniak. Już zaczyna leciutko podżółkiwać, czyli niedługo będzie szedł spać. Co się będzie tu działo z tymi bulwami, dowiecie się przy wykopkach. To na razie na tyle. I chyba właśnie następne odcinki. Aha, no dobra, pokażę wam jeszcze jakie pomidorki. Pełno koktajlówek. Jakieś tam malinówki to miały być bawole serca. W ogóle kupiłem nie to co chciałem, ale i tak się zje. W skrzynkach, po jabłkach, zabezpieczone folią, nasypane ziemi uniwersalnej z obornikiem. I tak sobie to rośnie.
I takim pomidorowym akcentem Wam dziękuję i zapraszam na następne odcinki. Lajki, łapki do góry. Wszyscy, bez wyjątku. Na razie, cześć.